W Szkole Podstawowej numer pięć imienia Wojska Polskiego w Lęborku odbyło się rozstrzygnięcie drugiej edycji miejskiego konkursu fotograficznego pod nazwą Lębork w obiektywie. Udział w konkursie wzięło trzydziestu sześciu uczniów z trzech podstawówek.
Szkoły podstawowej numer cztery, ze szkoły podstawowej numer osiem i ze szkoły podstawowej numer pięć.
Poziom nadesłanych prac był bardzo wysoki. Z tego też powodu prócz trzech pierwszych miejsc, które zajęli kolejno z miejscem pierwszym Karolina Becker, Malina Szczepańska plasując się na miejscu drugim oraz trzecie miejsce zostało przyznane dla Marceliny Bigus. Zostały wręczone także liczne wyróżnienia, które otrzymali Olaf Noryśkiewicz, Paweł Jarocki, Jakub Kosiński, Karolina Jaczyńska i Jakub Łappo. Natomiast nagrodę dyrektora Szkoły Podstawowej numer pięć otrzymali Jakub Łappo i Karolina Jaczyńska. Całej uroczystości towarzyszyły liczne atrakcje. Grupa taneczna z klasy pierwszej B zaprezentowała układ taneczny, który zachwycił przybyłych gości. Po wręczeniu dyplomów i nagród wykonane zostało grupowe zdjęcie oraz zostały rozdane smaczne przekąski w postaci Jakubowej Laski. Oprawę artystyczną i wystawę pokonkursową nagrodzonych fotografii przygotowały Alicja Głodowska, Jolanta Baranowska i Lucyna Wojciechowicz.